Stój, nie ruszaj się! Nie ruszaj się, stój! Dostał! Stój, nie ruszaj się! Wyjdź do mnie! Wyjdź do mnie!
O co ci chodzi?
Wyjdź do mnie! Wyjdź do mnie, już! Wyłaź do mnie! Szybko! Idź pod ścianę! Idź tamtą stronę!
Kurwa, co ty taki jesteś elektryczny, kurwa, ty?
Zabij kurwa mordę!
Co ty, kurwa, taki...
Na kolana kurwa! Na kolana, już!
Jaki, kurwa, elektryczny?
Siedź tu kurwa! Zamknij ryj!
A ty leż, bo zabity jesteś.
Czysto! Nie patrz się na mnie kurwa!
Kurwa, jaki elektryczny. Idź teraz.
Wypierdalaj stąd kurwa, już! Nie ruszaj się! Odwróć się kurwa do mnie! Nie ruszaj się, już! Lewa! Odłóż to!
No kurwa!
Odłóż to kurwa!
Chciałem ci to oddać, kurwa.
Ten już dostał!
Chciałem ci to oddać.
Widziałeś kurwa jak kolega dostał? Odłóż to kurwa!
Ten już dostał. Zabija palcami.
Widziałeś kurwa? No.
A teraz powiedz mi tak z ciekawości, kątem oka zobaczyłeś, jak wyjmuję, czy kątem oka zauważyłeś?
Tak. Wiesz co, widziałem kurwa, na ciebie się patrzyłem i widziałem jak on zaczął kurwa lecieć na mnie już z pistoletem i mu zajebałem, nie?
A i te, Sergio, żebyśmy wiedzieli, jak robimy wyjmowanie, żeby nie robić tego szybko, tylko powoli, żeby gościu mógł chwycić.
Tak. Okej, zdążył. Znaczy no wiesz, no ja go odjebałem, bo on kurwa do mnie biegł tak, kurwa no.
Ale miałem do góry lufę.
No tak. Dawaj.
Pokojowo było.
Zima, ale ten magazynek z odzyskiem czy bez? Taktyczny odzysk czy nie?
Jak sobie pani Krysia życzy?
Gotowi?
Tak.
Wypierdalaj stąd, wypierdalaj stąd, już!
No dawaj, no o właśnie.
Wypierdalaj, kurwa! Już cię nie ma! Wykurwiaj mi stąd! Wyłaź stamtąd! Wyłaź stamtąd, już! Do niego! Obok niego stań!
Jakiś toksyczny, nie? Kurwa.
Gleba, kurwa, obaj! Na kolana, kurwa! Do ściany, nie patrz się na mnie! Rzuć to, kurwa! Chuj! Widzisz, kurwa? Po co ci to było? Wypierdalaj! Dobra.
Dobra, było 3 razy.
No. Co teraz?
No to ja sobie teraz, Sergio niech jeszcze się napatrzy.
O.
Mówcie kiedy.
Idź sobie.
Kontrola broni. Czekajcie, wezmę tylko, zmienicie się mi, ale wezmę jeszcze tutaj, żeby nie było.
Celowo to zrobił.